Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś ważny moment. Przed chwilą otworzyliśmy oferty na wyburzenie i budowę wiaduktu w ciągu Alei Monte Cassino. Do Koszalińskiego Biura Zamówień Publicznych wpłynęło 5 ofert na tą inwestycję. I spośród tych 5 ofert będziemy oczywiście wybierać tą najkorzystniejszą. Przedział cenowy, jaki mamy, to od 35,9, czy niemal 36 milionów złotych do aż 49 milionów 600 tysięcy złotych i spośród tych 5 ofert, z których 3 mieszczą się w przedziale cenowym, który założyliśmy na początku przetargu, czyli kwoty ponad 43,5 miliona złotych. Spośród tych 5 ofert będziemy wybierać najkorzystniejszą ofertę. To zajmie nam około miesiąca, myślę, bo przy tak dużym przetargu oczywiście służą wszelkiego rodzaju procedury związane z odwołaniami, protestami. Mam nadzieję, że ich nie będzie, bo tak na pierwszy rzut oka oferty są złożone w sposób prawidłowy, ale one oczywiście będą podlegać dokładnej ocenie. I druga ważna wiadomość to to, że wszyscy wykonawcy zadeklarowali w swoich ofertach wykonanie tej inwestycji w przeciągu 18 miesięcy od dnia podpisania umowy, czyli jeśli w czerwcu podpiszemy umowę, to oznacza, że w grudniu 2022 roku pojedziemy już nowym wiaduktem i te utrudnienia, z którymi mamy do czynienia na co dzień w mieście, po prostu znikną. To jest oferta pod tytułem Zaprojektuj i wybuduj, więc wykonawca po podpisaniu umowy z jednej strony oczywiście opracowuje dokumentację budowy, ale też rozbiórki tego wiaduktu i rusza z pracami, więc technologia jest określona w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Dopuszczalne są, część mostu jest dopuszczalna w formie prefabrykowanej, część w formie ta, która ma być ozdobna i którą też zobaczymy, jak ostatecznie będzie wyglądać w ramach tego projektu. To już jest tradycyjna, można powiedzieć, forma budowy tego środkowego, wydłużonego przęsła, można powiedzieć potrójnego przęsła. I w tym momencie o tych rzeczach będziemy mówić już po podpisaniu umowy, po uzyskaniu pozwolenia na budowę i tych wszystkich formalności, które są już przed wykonawcą. To jest Intop ze Szczecina, spod Szczecina, firma, która w ostatnim czasie zakończyła przebudowę mostu przez Odrę Pod Cedynią ścieżki rowerowe, tam gdzie będzie ścieżka rowerowa w Siekierkach. Dokładnie, to jest Polimex, konsorcjum, którego liderem jest Polimex, NDI, Strabag i Most spółka z o.o. Te wszystkie dane Państwo oczywiście w momencie, kiedy już, bo za chwilę umieścimy te dane na koszalińskim BIP-ie, one będą już z detalami dokładnie podane, tak jak wymaga tego ustawa o zamówieniach publicznych.
No to trzymamy kciuki, żeby ten wybór przebiegł już teraz sprawnie, żeby wszystkie dokumenty się były sprawdzone i oczywiście poinformujemy również o tym już ostatecznym wyborze jak najszybciej to będzie tylko możliwe.
I podpisaniu umowy oczywiście.
I podpisaniu umowy oczywiście również, no i przystąpieniu do pracy, na co bardzo wszyscy jako mieszkańcy Koszalina czekamy.
To znaczy zapis w tej dotacji jest taki, że należy wydać te środki do końca grudnia 2022, ale my traktujemy to, że należy zakończyć po prostu most, bo te utrudnienia już trochę trwają i wcale łatwo po Koszalinie się nie jeździ, to raz. Dwa, mamy do czynienia jednak z wiaduktem, który jest na trasie tranzytowej przez miasto i można powiedzieć, że jeśli ktoś przejeżdża przez Koszalin, to musi przez ten wiadukt przejechać. I stąd, żeby też w maksymalny sposób skrócić czas, po którym ciężarówki się poruszają po centrum miasta, bo nie ma po prostu innej możliwości przejazdu przez miasto. Ten grudniowy termin nas i te 18 miesięcy nas bardzo cieszy.